No dobra, witam Was w kolejnym, raczej już piątym odcinku, jeżeli się nie mylę, drugiego sezonu K S P. W dzisiejszym odcinku wpierw sprawdzę misję. Misję, misję. Spoko. Minmus. Może to być trochę ciężkie. O. To jest będzie ciekawsze na pewno. Musimy zbudować stację kosmiczną wokół Słońca. Prostsze, ciekawsze, czego chcieć więcej. Więc tak, czego ode mnie oczekują? Sporo. Seven Kerbals. Antena, docking port. Dobra. Po kolei. Co ma najwięcej capacity? To ma. Na pewno czym będzie mi komputer, tylko który? Chyba ten. Wydaje mi się, że ten będzie lepszy. Jednak schowamy go. Że takie coś... Weźmiemy takie. Tworzymy... No nie, bo to jest ten z... Dobra. Myślałem, że to jest taki, który ma w środku do wkładania tego typu rzeczy. Jednak nie. O, lewituje. Można lewitować. Przeszkadza lewitacja. Tak lewituje, tak lewituje. Wolę, żeby był na górze. Prawie delikatnie mikrofon. O, mam nadzieję, że nie było tego strasznie słychać. siedem kerbali, czyli potrzebujemy tylko czterech. Pytanie, czy już mamy te... Nie, nie mamy tych dużych. No nie. No to trzeba będzie po prostu coś takiego. Electric charge. Strasznie dużo prądu. Czy mamy... Dobra, mamy te lepsze baterie, chociaż tyle. siedem i pół tysiąca. siedem i pół tysiąca. No ile? Ile tu jest? czterysta. osiemnaście. dziewiętnaście potrzeba mi jest. Czyli trzy, dwanaście.
No, tak trochę nierówno. O, to myślę, że będzie trochę równiej. Teraz jest szesnaście. No to będzie dwadzieścia, jest ok. Ciężkie, prawda? No, no, sporo ciężkie. Nie powiem, że nie. Pewno jakieś panele słoneczne się przydadzą. Mhm. Antena, to wiadomo. Zobaczmy. Ej, tu pisze, że ma mniej więcej takie same osiągi. W takim razie zamontujemy to w ten sposób. A dalej. Docking port się robi. O, duży. Duży docking port. Lepiej, żeby on był w ogóle w środku. O! No dobra, to nie będzie działać. Lepiej, żeby był tak w takim razie. Trochę do góry. I tak. sześć tysięcy. Kerbali siedem jest. Paliwo. Dużo paliwa. sześć i pół tysiąca paliwa. Liquid fuel, tak, tak. Dobrze. Przejściówka jeden, przejściówka dwa. To ma razem siedemset, osiemset dziesięć. No sporo to będzie paliwa, nie? sześć tysięcy, naprawdę ogrom paliwa. Strasznie dużo się. No dobrze. tysiąc czterysta. cztery tysiące ponad. Uuu, sporo, sporo tego będzie do zrobienia. Zobaczmy, ile nam jeszcze zostało. To będzie tyle, co będzie tysiąc osiemset osiemdziesiąt.
Ja jeszcze to wynieść. sześć tysięcy, mam nadzieję. Tak, sześć tysięcy. Czyli jeszcze lepiej jedno takie, ale chyba się pokusimy o to, chociaż nie wiem, czy to nie to samo. To jest sama stacja. Także wydaje mi się, że tych doków to ja tu muszę dołożyć. Bo to będzie jedna z naszych głównych stacji kosmicznych, wydaje mi się. osiemdziesiąt cztery tony. Jezuniu. <laughs> Nieźle, naprawdę. I te sześć tysięcy musi być wtedy. Prawda. Co prawda moglibyśmy po prostu wystrzelić parę rak-, parę rakiet, połączyć, ale według mnie nie ma to zbytnio sensu. Po prostu zbudujemy mocną rakietę, która wyrzuci to jak najdalej. To będzie chyba najlepsze. No spora, spora rakieta. Musimy nabrać po prostu tu. Olbrzym. Nie wiem, jak to inaczej nazwać. Olbrzym. Myślę, że musi, muszą być dosyć wąsko te dopalacze. Mamy już lepsze, prawda? osiem tysięcy. A ten? dwa tysiące sześćset, dobrze. Te dopalacze na pewno. No to możemy sobie już odznaczyć i w dół. No, miejmy nadzieję, że to wypali. Będziemy kombinować najwyżej z ilością paliwa, z mocą silników. Zobaczymy, czy się nie obrazi na mnie rakieta. Po prostu mi się złamie w pół. NASU, stacja orbitacyjna Słońca. Wydaje mi się, że można zrobić coś takiego. O, mamy w sumie jeszcze to. A, no duży, ale is it worthy?
To ma własne paliwo, prawda? Ma. Yy, coś chciałem. A, osłonkę. Jak duża musi to być? Nie... A, tak, tak. Bo wtedy... Nic nie widzę. O, widzę. Taka osłonka, nie, mniejsza. No, to, że tamto już było trochę ładniejsze, a to też nie ma tragedii. Uff, no, nie wiem, czy to się nie połamie. Jest olbrzymia. Będziemy kombinować najwyżej. Naprawdę. Na razie spróbujmy z czymś takim. To, to potem drugi silnik. No możemy tutaj zamontować jednak silniki. Przydadzą się chociaż te. Ilości cztery. I według mnie dobrym pomysłem byłoby tu danie dwóch rzeczy. Pierwsze, czegoś, co nam to oddzieli. Po drugie, doku. Jednak, tylko żeby to się przyłączyło nie do tego, tylko o, super. Świetnie. Zobaczymy, jak to zadziała albo nie zadziała. To niżej, myślę, że tutaj. <laughs> Chyba największa rakieta, jaką zrobiłem w życiu. E, bez karbali. Widać grę, widać. Szczerze wątpię. Przy większym Może być ciężko. Spełniamy przynajmniej wszystko? Dobra. Zobaczymy, jak dolecimy do granicy tej tu. Mam wrażenie, jakbyśmy się coraz mniej kiwali. Boję się odłączać te silniczki. No, a najgorszy moment. Trochę mocniej nas chybocze. Jest stabilnie. Może delikatny przechył. Jednak lecimy strasznie szybko. Uuu, uu, delikatny przechył! Wow! Udało się zapanować. Nie wierzę w to. Na zapis. No i to nie jest bezpieczne robić obroty, ale potrzebuję ich, żeby bezpiecznie odpiąć silniki. Nie udało się bezpiecznie odpiąć silników. Spróbujmy. Ale to będzie za mało paliwa. Nie damy rady. Nie, to to jest za dużo. Za dużo się pozbyłem tego paliwa. That was scary. Wiem, że się chiboczemy jak cholera, ale... Mm, dobra, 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 dobra. Stój, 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 stój. Spokojnie. Już przestań. Możesz przestać się. Chyba się nie przestanie. Okej, udało się trochę ustabilizować. Okropne. Naprawdę będzie ciężko. Zapiszmy. Nie, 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 nie. Gdzie ty lecisz? Spokojnie. Nie da się nim ko- nie da się w ogóle go kontrolować. Bez R C S-ów może być kiepsko. Jak orbita.
No kiepsko, a paliwo zaraz się skończy. Dwa tysiące paliwa. Możemy stąd zużyć rezerwę. Aczkolwiek rezerwa raczej nam nie starczy. Nie możemy zrewertować. Bo wczytałem. Co oznacza mniej więcej tyle, że trzeba będzie zrobić pełną orbitę i dosłać statek z paliwem. Niestety. Na to wychodzi. Zapiszmy. Zwarpujemy się tu. I tak jestem prawie, prawie na pewną pewność, że nam nie starczy tego paliwa. Zapiszmy, ile mamy. czterysta. Spróbujmy. Zapisaliśmy, spróbujemy. Słychać grę w ogóle? Myślę, że słychać. O B S mi pokazuje, jakby nie było słychać gry. A jak podgłośnię? Powinniście ją słyszeć. Wszystko. Nie chcę spowalniać, no ale nie mam wyboru. Nie no, gdzie tam?
Nawet nie myślę o tym w takim razie. W takim razie zapiszmy dodatkowo. Musimy wymyślić jakiś silnik, który nam doda tej prędkości. R C S na pewno się przydadzą. Tam nie ma R C S-ów, to może być problem. Czy ja potrzebuję Kerbala? Żeby zrobić takiego... Albo wiecie co? Zrobię to w następnym odcinku. Albo zacznę budować między, ale zrobimy ten odcinek taki krótszy. I w następnym odcinku zbudujemy kapsułę i zbiornik paliwa. Do zobaczenia w następnym odcinku.